Jak wieje wieczorem. Nagrywam cztery K. Tu są stryki, tu tam tak wygląda niebo. I zobaczcie film, to zaraz pokazuję nie dla siebie. Czy ja teraz kiedyś nagrywam? Nie. Dla siebie nagrywam? Nie. A nie możecie pisać komentarzy? To wam ciężko napisać komentarz, subskrypcję dać? Nie jest ciężko. Napiszcie komentarze yy, na temat filmów moich, co ja wam nagrywam. Bo przestanę nagrywać i nie będzie żadnych filmów. Na to zbieracza puszek już nie będzie. Bo zbieracza puszek już też nie ma, nie wiem gdzie on mieszka dokładnie. Ale nie będzie filmów, jak nie będziecie komentarzy pisać. Piszcie komentarze przed każdym filmem. Ja wam to mówię. Piszcie komentarze. Nie pożałujecie. To wam ciężko napisać, klepnąć tam jakiś komentarz, przecież komentarze nie będą oszowane. Piszcie. Kto zna, niech pisze komentarze do mnie. Znacie, może ze mną skontaktować. Niedługo podam swoje gadu-gadu i tam napisacie do mnie. Jaką, jakie filmy byście chcieli. Albo piszcie na, na tym, na YouTubie. Ja wam odpiszę, na pewno. Odpowiem wam na, na te komentarze. Ciężko wam napisać? Czy nie umiecie pisać? Ludzie, ciężko komentarze napisać i subskrypcję mi wstawić, żebym wam kanał na żywo prowadził. Bo mogę prowadzić kanał na żywo, jak będę jechał rowerem. Tak będzie nawet godzinę trwać. W różnych miejscach. A to ciężko napisać komentarze, subskrypcję dać. Ciężko, nie? Ech. Ciężko chyba, nie? Dajcie komentarze. Dziękuję. Żegnam się ze ścieżki rowerowej w powiecie chełmskim. Cześć.